Misia, niech załatwi jeszcze wodę.
Tak, rzeczywiście dzisiaj już jest 13. turniej sołectw tutaj w naszej gminie Łagiewniki. Mimo niekoniecznie sprzyjającej pogody towarzyszy nam radość, uśmiech i mimo wszystko nie zostało odwołane to spotkanie, ale jest i ciągle trwa. W tym 13. już turnieju jest 8 sołectw, reszta z jakichś różnych przyczyn nie mogła tym uczestniczyć, ale zawsze mamy w granicach 10-12 sołectw każdego roku uczestniczy w tym wydarzeniu.
Gminny Ośrodek Kultury, Biblioteki Sportu jako współorganizator dzisiejszego 13. już turnieju sołectw o Puchar Wójta Gminy Łagiewniki przygotował konkurencję dla 8 drużyn, które uczestniczą w dzisiejszych zmaganiach. I są to: pierwsza konkurencja, bicie piany podstawą zaufania sołtysa, która polega na tym, że przedstawiciel drużyny ma za zadanie ubić pianę na sztywno i wypróbować jej sztywność nad głową sołtysa. Kolejna konkurencja to gminna krzyżówka. Drużyny za zadanie miały wypełnić krzyżówkę, której hasła dotyczą gminy Łagiewniki. Kolejna konkurencja to chłonne sołectwo, w którym każda z drużyn miała za zadanie za pomocą gąbki przenieść jak najwięcej wody w czasie 3 minut z jednego wiaderka do drugiego. Kolejną konkurencją jest Wielkie Boom. Drużyna ma za zadanie solidarnie w postaci wszystkich jej członków zniszczyć 5 balonów, które znajdują się na 10-metrowym sznurze za pomocą dowolnej części ciała, byle było skutecznie, byleby było z wielkim boom. Kolejna konkurencja nosi nazwę Wróżka Prawdy Ci Powie i to jest na zasadzie takiego małego teatrzyku, happeningu. Drużyny mają za zadanie przygotować scenki, w której przedstawią wróżbę dla wójta, dla gminy, dla sołectwa, dla swojej wioski. Kolejna konkurencja to Sołecki Babel, w której za pomocą klocków umiejscowionych, umieszczonych na specjalnych linkach, drużyna ma za zadanie ułożyć jak najwyższą wieżę. Kolejna konkurencja to każdy w swoją stronę, czyli tradycyjne przeciąganie liny, wyścig medialny, który z przyczyn tutaj technicznych, deszczowych, pogodowych nie wiemy, czy się odbędzie, ale został przygotowany. Kolejna konkurencja to papuszki nierozłączki, w której cała drużyna, trzymając się za ręce, musi przetoczyć przez siebie bez używania rąk, oczywiście bez odrywania rąk, koło hula hop. Przedostatnia konkurencja to konkurencja na poziomie, czyli przejście pod tyczką na wysokości 80, 70 i 60 cm Oczywiście na dwóch kończynach. I ostatnia konkurencja to korale dla sołtyski. Każda drużyna ma za zadanie w rękawicach ogrodniczych nawlec jak najdłuższy sznur korali dla swojej sołtyski, ewentualnie dla żony sołtysa.
To będzie już trzecia konkurencja, za chwilę się odbędzie, już widzimy różnicę w punktacji, także na pewno między sołectwami jest zażarta rywalizacja, ale to jest rywalizacja fair play, w duchu fair play, także bawimy się dobrze. To wszystko toczy się w duchu takiego wzajemnego szacunku i przede wszystkim umacnia więzi między naszymi sołectwami i między naszymi mieszkańcami. Od pewnego czasu mamy taką formułę, że zwycięzcą, można powiedzieć, jest to sołectwo, które zdobyło najmniej punktów, czyli będzie za rok organizatorem turnieju sołectw.
Stop, koniec czasu. Teraz komisja
Zabawa jest dobra, mimo, jak już wspomniałem wcześniej, sprzyjającej pogody, wszyscy świetnie się bawią. Właśnie zaczyna się koncert Elvisa Presleya, bo również mamy zaproszonego gościa, który uświetni nam naszą zabawę. Jak zwykle tutaj mamy w sprzedaży ciasta, oczywiście dla każdego coś dobrego.
odmieniem. Im więcej wody znajdzie się w wiaderku, tym lepiej, jeżeli ona jest gdzieś.
Są atrakcje dla dzieci, są dmuchańce, dzieci bardzo żywo z tego korzystają i dla każdego coś dobrego, i dla dzieci, i dla starszych. Przygotowaliśmy moc wrażeń. Miejmy nadzieję, że już przestanie padać i do końca, już do wieczora będziemy świetnie się bawić i jak zwykle zakończymy ten turniej sołectw radośnie, z uśmiechem i jak zwykle będzie się cieszyła się drużyna, która zajmie ostatnie miejsce.
Dopingujemy, oczywiście liczy się zdrowa rywalizacja, liczy się zasada fair play, liczy się przede wszystkim bardzo dobra zabawa, dystans i to, że chcemy tutaj być wszyscy razem pomimo niesprzyjającej pogody, to się liczy najbardziej.
Chciała damą być, damą być, damą być i na wyspach bananowych dyrdy mały śnić. Tak bym chciała damą być, damą być, damą być i na wyspach bananowych ha, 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 ha. Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania. Nie mnie nie zrozumie pan. Nie mam głowy do posady, do parady, do ogłady, to zbyt opłakany stan. Chcę swój szyk jak dama mieć, jak dama mieć, jak dama mieć. I jak moja ciocia Jadzia z wrażliwości lec. Nie mam serca do sieroty, zgubionego wajdeloty. Nie mnie nie zrozumie pan.